Cześć!
Cześć dziewczyny, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj zapraszamy Was na przegląd z Mohito. Będzie to najnowsza kolekcja Mohito i Sandra Kubicka.
Gdy zobaczyłyśmy tę kolekcję na stronie, to nie musiałyśmy się długo zastanawiać, od razu postanowiłyśmy ją zamówić, ponieważ jest to bardzo kobieca kolekcja i byłyśmy bardzo ciekawe, jak te ubrania będą się prezentowały na nas. Więc jeśli dziewczyny Wy również jesteście ciekawe tej kolekcji, to serdecznie zapraszamy Was do oglądania. Jak zwykle linki do wszystkich ubrań, które dzisiaj będziemy mierzyły, znajdziecie w opisie pod filmem.
Pierwsze propozycje i dziewczyny zacznę od spodni, ponieważ uważam, że są to naprawdę świetne spodnie wykonane w stu procentach z bawełny. Chcę Wam zaznaczyć, że ten materiał jest bardzo miły w dotyku. Gdy je zobaczyłam na stronie, to od razu wiedziałam, że będę sobie je chciała zostawić, ponieważ po pierwsze są w kolorze, który ja bardzo lubię, czyli w kolorze beżowym, a po drugie będą mi one pasowały do wielu rzeczy z mojej szafy. Pokażę Wam ten materiał z bliska. Jak widzicie, mamy tu wysoki stan, który pięknie podkreśla nam talię. Dodatkowo jest tu pasek z tego samego materiału, którym delikatnie możemy sobie dopasować spodnie w pasie. Posiadają one kieszenie boczne i kieszenie typu cargo zapinane na zatrzaskę. Jeśli chodzi, dziewczyny, o ich długość, to zobaczcie, przy wzroście sto sześćdziesiąt cztery centymetry tak się one prezentują. Podoba mi się również, jak zakończona jest nogawka, ponieważ na dole mamy tu suwak i pasek zapinany również na zatrzaskę. Uważam, że wygląda to naprawdę genialnie. Generalnie te spodnie są świetne i godne polecenia. Na mnie, dziewczyny, widzicie spodnie w rozmiarze czterdzieści, tak się one prezentują. Jeśli natomiast chodzi o cenę, to kosztują sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Do spodni zamówiłam bluzkę o krótszym kroju z takim wycięciem z przodu. Co prawda zamawiając ją miałam pewne obawy, jeśli chodzi o jej długość, ponieważ obawiałam się, że będzie ona na tyle krótka, że będę miała tu odsłonięty brzuch, a tego bym nie chciała. Ale z drugiej strony pomyślałam sobie, że przecież spodnie są z wysokim stanem, to być może ta bluzka ładnie się z tymi spodniami zlicuje. I dziewczyny, zobaczcie, nie pomyliłam się, tu jest wszystko w porządku. Zobaczcie, tak prezentuje się jej długość. Pokażę Wam również ten materiał z bliska. Uważam, że ta bluzka jest porządnie wykonana, ponieważ uszyta jest z podwójnego materiału. W jej składzie mamy pięćdziesiąt jeden procent poliestru, czterdzieści cztery procent to modal, a reszta to elastan. Na mnie widzicie rozmiar L i kosztuje ona siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Zacznę od sukienki wykonanej z wiskozy, która ma nie tylko ciekawy wzór, ale również i kolorystykę. Dziewczyny, ta sukienka zachwyci Was nie tylko swoim wyglądem, ale również poczujecie się w niej bardzo kobieco i wyjątkowo. Ja od razu zwróciłam uwagę na górę sukienki, ponieważ mamy tu pięknie podkreśloną talię Tak prezentuje się przód, ale zobaczcie, co dzieje się z tyłu. Mamy tu pięknie wyeksponowane plecy. Uważam, że w tym przypadku wyeksponowane plecy dodatkowo dodają uroku tej sukience. Natomiast jeśli chodzi o dół, to sukienka posiada podszewkę. Zobaczcie, co prawda jest ona krótka, ale najważniejsze, że zasłania nam ona pośladki. Natomiast ten materiał wierzchni jest cienki. Jeśli chodzi o długość, to przy moim wzroście, ja mam metr sześćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu, musiałam do niej założyć nieco wyższe buty, ponieważ jak widzicie jest ona długa, ale myślę, że z długości jak najbardziej będą zadowolone wysokie dziewczyny. Dodatkowo mamy tu jeszcze rozcięcie na nogę, które pięknie eksponuje nam nogę. Zobaczcie, tak sukienka prezentuje się w całości. Myślę, że świetnie sprawdzi się ona na wakacje, na spacery po plaży. Jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie sukienkę w rozmiarze trzydzieści osiem. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to kosztuje ona dwieście dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz zestaw wykonany z tego samego materiału jak sukienka, w skład którego wchodzi top i spódnica. Oczywiście zarówno górę, jak i dół możecie kupić osobno, ja jednak uważam, że te dwie rzeczy tworzą fajny zestaw, który idealnie sprawdzi się na upalne wakacyjne dni. Jeśli chodzi o top, to jest on wiązany z tyłu na szyi. Z tyłu mamy również wstawkę z takich drobnych gumeczek, dzięki czemu top dopasowuje się do sylwetki. Z przodu natomiast mamy takie ozdobne kółeczko. Duży plus za to, że jest on wykonany z podwójnego materiału, dzięki czemu nie prześwituje. Oczywiście zdaję sobie sprawę, dziewczyny, że nie jest to propozycja dla każdej z Was, bo wiem, że nie każda z pań lubi eksponować swoje ciało. Natomiast jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie top w rozmiarze trzydzieści osiem i kosztuje on osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Natomiast jeśli chodzi o spódnicę, to jest to spódnica z wysokim stanem, zapinana z boku nakryty suwak. Tu podobnie jak w przypadku sukienki mamy również krótką podszewkę, która zakrywa nam pośladki. W tym przypadku bez wątpienia naszą uwagę przyciąga to efektowne rozcięcie na nogę i to ozdobne kółeczko z wiązaniem. Tak, dziewczyny, prezentuje się na mnie spódnica w rozmiarze trzydzieści osiem i kosztuje ona sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zamówiłam również koszulę i spódnicę shorty. Zacznę od dołu. Jak już pewnie zauważyłyście, są one w taki sam print jak sukienka i zestaw, który mierzyłam przed chwilą. Bez wątpienia ich atutem jest wysoki stan, dzięki czemu mamy ładnie podkreśloną talię. Natomiast jeśli chodzi o długość nogawki, to zobaczcie, co prawda jest ona krótka, ale mi ta długość jak najbardziej odpowiada. Ja w takiej długości czuję się dobrze. Podoba mi się tu również z przodu efekt spódniczki. Mamy tu taką zakładkę. No i już pewnie, dziewczyny, zauważyłyście, że takim elementem charakterystycznym, wyróżniającym większość ubrań z tej kolekcji jest to złote kółeczko, które również w tym przypadku mamy. Jeśli chodzi, dziewczyny, o skład, to spódnico spodenki są wykonane z poliestru i z elastanu. Naprawdę mi się one podobają i na pewno zostaną w mojej szafie. Na mnie widzicie rozmiar trzydzieści osiem. Pokażę Wam jeszcze, jak prezentują się one z każdej strony.
I kosztują one dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Do spódnico shortów założyłam koszulę w kolorze, w którym ja czuję się fantastycznie. Jak widzicie, zapinana jest ona na złote guziki, które moim zdaniem dodają jej eleganckiego charakteru. Po bokach mamy również wiązania, dzięki którym możemy sobie regulować szerokość koszuli u dołu. No i koniecznie muszę tu wspomnieć również o mankietach, ponieważ nie są one zapinane na klasyczne guziki, tylko mamy tu wiązania. No moim zdaniem naprawdę koszula prezentuje się pięknie. Jest wykonana w osiemdziesięciu pięciu procentach z liocelu i w piętnastu procentach z poliestru. Pokażę Wam jeszcze, jak prezentuje się ten materiał z bliska. Tak koszula wygląda z tyłu. Na mnie, dziewczyny, widzicie rozmiar trzydzieści osiem i kosztuje ona sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tym razem do tych spódnic shortów założyłam top w kolorze kremowym. Uważam, że prezentuje się on naprawdę ciekawie ze względu na tą asymetrię z przodu. Natomiast w tej partii mamy pasek z ozdobnym kółeczkiem, który również prezentuje się bardzo ciekawie. Jeśli chodzi natomiast, dziewczyny, o tył, to tak się on prezentuje. Top wykonany jest w osiemdziesięciu ośmiu procentach z liocelu i w dwunastu procentach z elastanu. Myślę, że świetnie wygląda nie tylko w połączeniu z tymi spódnico-shortami, ale super sprawdzi się również, y, do spódnic i spodni z wysokim stanem. Na mnie widzicie rozmiar M i kosztuje on siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz zestaw, który bardzo podobał mi się na modelce i miałam co do niego duże oczekiwania, ale niestety na mnie się on nie sprawdził. Oczywiście, dziewczyny, jeśli nie jesteście zainteresowane zakupem całego zestawu, to możecie osobno kupić zarówno górę, jak i dół. Zacznę od góry, ponieważ na pewno zastanawiacie się już, dlaczego zakrywam top rękami, więc już tłumaczę. No niestety, dziewczyny, mi te miseczki sięgają do połowy biustu i praktycznie cały biust mam na wierzchu. E, Przypuszczam, że jest to wina tego, że modelka po prostu miała mniejszy biust i na niej ten top naprawdę wyglądał świetnie. No niestety na mnie wygląda on tragicznie. O ile dół tego topu bardzo mi się podoba, no to niestety muszę sobie go odpuścić. Jest on wykonany w stu procentach z wiskozy, mam na sobie rozmiar M i kosztuje on osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Natomiast jeśli chodzi o spodnie, to one również nie spełniły moich oczekiwań. Są to spodnie z wysokim stanem, na gumce z szeroką nogawką i co prawda są one bardzo wygodne, ale niestety ich długość mi się nie podoba. Zobaczcie, tak się one prezentują przy wzroście metr sześćdziesiąt dziewięć. Na modelce były one zdecydowanie dłuższe, praktycznie zakrywały jej buty. No na mnie niestety długość prezentuje się tak, także spodnie również sobie odpuszczam. One również wykonane są w stu procentach z wiskozy. Na mnie widzicie rozmiar M i kosztują one sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz sukienka wykonana z tego samego materiału jak zestaw, który przed chwilą na mnie widziałyście. Ma ona bardzo ładny splot. Myślę, że w tym kolorze większość z pań będzie czuła się dobrze. Natomiast jeśli chodzi o długość, to przy wzroście metr sześćdziesiąt dziewięć założona do takich nieco wyższych butów, tak się ona prezentuje. Także myślę, że zdecydowanie jest to propozycja dla wysokich dziewczyn. Jak widzicie, sukienka jest dopasowana do sylwetki, dzięki czemu podkreśla kobiece kształty. Dużo się tu również dzieje, ponieważ mamy tu głęboki dekolt, odkryte plecy, natomiast po bokach mamy takie wiązania. Dodatkowo wiązanie jest również przy dekolcie. Sukienka wykonana jest w stu procentach z wiskozy. Na mnie widzicie rozmiar M i kosztuje ona sto sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Na koniec jeansowa sukienka. Jak widzicie, jest ona ładnie dopasowana do sylwetki. Nie posiada ramionczek, ale stabilnie się trzyma, nie obsuwa się w dół. Jeśli chodzi o tył, to tak się on prezentuje. Sukienka z tyłu zapinana jest na suwak. Jeśli chodzi o dół, to jest on surowo zakończony. Co do długości, to myślę, że przypadnie ona do gustu większości z pań. Przy moim wzroście sięga mi ona przed kolano. Mamy tu również pasek wykonany z tego samego materiału. Muszę wspomnieć również o rozmiarze, ponieważ na co dzień noszę rozmiar trzydzieści osiem, sukienkę mam w rozmiarze czterdzieści i jest ona na mnie dobra. Także wydaje mi się, że w tym przypadku rozmiarówka jest zaniżona. Jeśli chodzi natomiast o cenę, to kosztuje ona sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dziewczyny, to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o tej kolekcji. Piszcie również, czy któraś z dzisiejszych rzeczy spodobała Wam się na tyle, że stwierdziłyście, że koniecznie musi zagościć w Waszej garderobie.
A dzisiaj już się z Wami żegnamy. Dziękujemy Wam bardzo, że byłyście z nami. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa!
Pa!